Hej kochani, witam Was w moim kolejnym filmie. Dzisiaj e, ulubieńcy miesiąca czerwca. Mam tutaj troszkę produktów, także mam nadzieję, że znajdziecie coś również dla siebie ciekawego. Pierwszym takim produktem jest mgiełka z firmy Tołpa, białe kwiaty. Bardzo fajna mgiełka, pięknie pachnie, tak bardzo odświeżająco. Stosuję ją na upały, takie jak teraz się właśnie zaczęły, także bardzo Wam polecam. Nawilża, tonizuje, odświeża i przywraca komfort według producenta, no i według mnie tak samo. Bardzo ją polecam, szczególnie właśnie na takie upalne dni, jak, przed, jak powiedziałam. Bardzo dobry, odświeżający produkt, także polecam gorąco. <clears throat> Kolejnym produktem jest to serum z witaminą C z firmy Ava. Nie wiem, czy to będzie dobrze tu widać, bo opakowanie jest dość mm, odbijające światło. Bardzo dobre serum. sto procent witamina C, sto procent ochrony antyoksydacyjnej. Tylko słuchajcie, nie potrafiłam znaleźć na opakowaniu, yy, ilu procentowa jest ta witamina C, także to mi się nie podoba w tym serum, natomiast jako działanie naprawdę jest świetne. Jest to mój ulubieniec tamtego miesiąca. Stosuję to serum tylko i wyłącznie na noc, gdyż w ciągu dnia wiadomo, witamina C i promienie słoneczne mogą powodować przebarwienia. Może to być, że tak powiem, niezbyt zgrany duet, także tylko i wyłącznie używam tego serum na noc. Bardzo dobrze rozjaśniło moje przebarwienia, moje pajączki, które mam na policzkach. Po właśnie miesiącu użytkowania już widzę różnicę, także serdecznie Wam polecam. Jeszcze powracając do tej mgiełki z Tołpy, ja ją kupiłam, nie chcę Was teraz skłamać, ale coś do dwudziestu złotych. Nie pamiętam teraz, słuchajcie, dokładnie, bo ja to zamawiałam przez internet, z, właśnie ze, ze sklepu Tołpy. Nie chcę Was skłamać, ale do, maksymalnie do dwudziestu złotych za nią zapłaciłam. Natomiast za to serum również y, zapłaciłam około osiemnaście złotych. Ja je, y, za to serum, to serum za, y, kupiłam w promocji w Rossmannie, jak była ta promocja właśnie na pielęgnację twarzy. Także normalnie ono kosztuje powyżej dwudziestu złotych. Ja za nie zapłaciłam około siedemnastu osiemnastu złotych. Kolejnym produktem, jak już Wam pokazywałam w moim projekcie Denko, jest krem z firmy Avon New Clinical pod oczy. Ten dwuskładnikowy, ta część zawierała taki żel na powiekę, który miał napinać powiekę, wygładzać i tak też u mnie on zadziałał. Natomiast ta część, w tej części słoiczka znajdował się taki bogaty, gęsty, nawilżający krem pod oczy. Bardzo fajny krem, bardzo go polecam. Na pewno to nie będzie moje jedyne opakowanie. Także jest to mój ulubieniec miesiąca czerwca. Naprawdę warty i godny polecenia produkt z Avonu.
Kolejnym moim ulubieńcem, ulubieńcem miesiąca czerwca jest rozświetlacz z Lovely. Tu Was na pewno nie mm, zaskoczę tym produktem. Już tutaj jak widać za niedługo wyląduje w moim projekcie kolejnym denko, bo już sięga dna. Bardzo fajny rozświetlacz. Nie wiem, czy coś tutaj... W kolorze gold oczywiście. Tu mam już pomazaną rękę czymś innym, ale mam nadzieję, że widzicie, jak pięknie odbija. Tworzy taką taflę, tylko można z nim... Mam go też na policzkach, widzicie? Można z nim troszkę przesadzić i trzeba uważać, jak się go nakłada, ale bardzo go lubię. Ja go kupiłam również na promocji tej rosmanowskiej. Ja za niego zapłaciłam coś też około pięciu złotych, jakoś tak, nie chcę Was też skłamać, ale około pięciu złotych. Także polecam Wam ten rozświetlacz. Bardzo fajny i tani produkt, bardzo dobry. Kolejnym ulubieńcem <clears throat> jest woda toaletowa z Avonu Little Black Dress Eau Fraiche. Również mówiłam o tym produkcie w moim projekcie Denko. Bardzo ładny zapach, naprawdę taki odświeżający na lato, cytruso-, cytrusowo-pudrowy. Także mm, bardzo gorąco polecam y, ten zapach. Bardzo długo się utrzymuje, jest taki świeży, typowo letni zapach, na pewno nie na zimę, także typowo letni zapach. Kolejnym moim produktem to jest również tusz Eveline, który pokazywałam w projekcie Denko. Z taką szczoteczką. Bardzo fajny tusz, nie kruszy się, nie osypuje, bardzo ładnie pogrubia rzęsy, wydłuża, rozdziela, także bardzo Wam serdecznie polecam ten y, tusz do rzęs. Ja go również w promocji y, zakupiłam za kwotę około sześć siedem złotych. W regularnej cenie kosztuje on powyżej dziesięciu złotych, ale nie, nie za dużo. I słuchajcie, kolejnym produktem jest mój ulubiony produkt do makijażu z Avonu. Jest to kredka Super Shock, żelowa, czarna. Słuchajcie, Wam zaprezentuję tak. Patrzcie. No, jak masełko, słuchajcie. Piękna, naprawdę. Jest polecana przez wielu makijażystów, wizażystów. Jeden z lepszych produktów makijażowych, jak nie najlepszy z Avonu, także polecam serdecznie. Można już ją kupić za około, od, w promocjach nawet za dziewięć złotych można ją dostać, także polecam serdecznie. I ostatni mój produkt, maseczka w takim płacie, w takim materiale z Biedronki, już o niej również mówiłam w moim projekcie Denko, także sobie możecie tam zajrzeć. Jest to maseczka trzystopniowa, tutaj jest taki, taka pianka, żel oczyszczająca do twarzy, do mycia. Tutaj, tutaj, przepraszam, tu jest serum do nałożenia i następnie taka maska w takim płacie.
To jest akurat rozjaśniająca, jest też ze śluzem ze ślimaka i bodajże oczyszczająca. W Biedronce można ją kupić za około pięć pięćdziesiąt, sześć złotych. Bardzo polecam te maseczki, naprawdę świetnie działają. Ta akurat rozjaśniająca bardzo rozjaśniła moją cerę. Dała bardzo dobry efekt, także naprawdę widać efekty po zastosowaniu tych maseczek z Biedronki, przynajmniej na mojej skórze. No i tak, kochani, ulubieńcy miesiąca czerwca, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak już wcześniej wspomniałam, listę produktów będziecie mieć w opisie, także możecie sobie tam sprawdzać, bo tam jest cała kopalnia wiedzy, jeżeli byście chcieli wiedzieć na temat tych produktów. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to proszę o kciuki w górę, o subskrypcję, moje, subskrypcję mojego kanału i zapraszam na kolejne filmiki. Dzięki, trzymajcie się, pa!